Temat wieczernika, przemijanie, dokąd prowadzi nas życie, to doczesne, bo przecież o nim myślimy, chociaż mamy perspektywę tego, co będzie potem. I czasem patrzymy w tę perspektywę z nadzieją, czasem z jakimś lękiem, obawą, jak to będzie wszystko wyglądać. Takie pierwsze słowa, pierwsze skojarzenia, które mi przyszły z tym słowem przemijanie i pytania, które postawiłem sobie też najpierw, że to przemijanie to jest jakaś droga do dojrzałości. Ale pytanie, dojrzałości czego? Człowieczeństwa? Miłości? I też pytanie, czy chcę być dojrzały? Dojrzały, bo to oznacza, czy godzę się na rozwój, na jakąś drogę, na to, co nazywamy dojrzewaniem. Dojrzewaniem to jak dojrzałe owoce, które spadają z drzewa. Jesteśmy w jesieni, właśnie teraz wszystko dojrzewa. To, co owocowe, to, co takie nasze, to dojrzewa teraz. I to, co dojrzałe, spada z drzewa. I to, co dojrzałe, ma nam coś do zaofiarowania, do zaoferowania, do dania. Zasadniczo nie jemy niedojrzałych owoców. Więc ta dojrzałość ma w sobie coś ze smaku, jest smaczne, jest dobre. Może jakieś inne słowa jeszcze by nam przyszły? Coś nam mają do dodania, to, co jest takie dojrzałe. Ale to dojrzewanie, dorastanie wiąże się też ze stratami. I wiemy, że ziarno, kiedy dojrzewa, to wypada w ziemię z powrotem, do ciemnej ziemi wpada i po to, żeby powstało coś nowego. A to, co w ziemi się dzieje, to jakoś tak nam się kojarzy ze śmiercią. Pamiętamy Jezusa, który mówi, że ziarno w ziemi musi obumrzeć, żeby dało plon i żeby ten plon dojrzał. I może dlatego przemijanie nie jest dla nas łatwe, bo jakoś z tym to kojarzymy, z takim procesem, który prowadzi do obumierania.
Też przemijanie, inne słowa, które mi przyszły, mówią o kruchości naszego życia, naszego istnienia. I dopóki jesteśmy młodzi, to jakoś tak czujemy moc, siłę, sprawczość, taki dynamizm życia, energii dużo, ale z wiekiem to się zmienia i zaczynamy coraz bardziej czuć i doświadczać tego, że życie to jakaś marność, jakiś puch, ulotność. Tak to Kohelet też nazywał. To, co tam jest, że marność nad marnościami, to bardziej ulotność. Trochę jak dym, jak obłok jest, ale takie trudno to uchwytne. To były moje skojarzenia, pierwsze skojarzenia z tym słowem przemijanie, do czego nas życie prowadzi. I tak, tu na tym świecie do jakiejś dojrzałości, ale też wiemy, że prowadzi nas do śmierci. I pytanie, czy przyjmuję ten proces, czy przyjmuję, czy mam zgodę w sobie na to, że to tak jest. Są tacy ludzie, którzy, choć są bardzo dorośli, to trudno im wyjść z piaskownicy, trudno wyjść z dzieciństwa albo z młodości, że niełatwo to puścić, więc czasem w różny sposób, nawet widzialny, nawet strojem manifestują, że nie, liczy się młodość. A media, telewizja, internet generalnie, można powiedzieć, jest dla młodych. I młodość tylko pokazuje siłę, witalność, tak, energię, to się liczy. To się liczy. Dojrzałość dosyć rzadko i chyba się źle kojarzy i się źle sprzedaje. To tego prawie nie ma. Jeśli mówimy o przemijaniu, to takim słowem, które nam może pomóc, jest Apokalipsa, 21 rozdział, od samego początku tego rozdziału. Mianowicie tam święty Jan pisze, że Pan Bóg da nam nowe niebo i nową ziemię, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminą.
Nowe niebo, nowa ziemia nie mówi stare, stare niebo, stare, tylko pierwsze. I to pokazuje, że przemijanie to jest przechodzenie z jakiegoś jednego stanu do drugiego. Jest nowe niebo, nowa ziemia w miejsce pierwszego nieba i pierwszej ziemi. To nowe, które tam jest, czasownik, to słowo greckie, które tam jest użyte, nie czasownik, tylko przymiotnik, to jest odmienne od tego, co było poprzednie. Jest coś odmiennego od tego, co było. To jest przemijanie. Coś przeminęło i pojawiło się coś nowego. Ale z drugiej strony to jest też ziemia i też niebo, to znaczy jest jakaś ciągłość tego przemijania. Kiedy patrzymy na cel życia i patrzymy na Chrystusa zmartwychwstałego, wczoraj o tym też mówiliśmy przy innej okazji rekolekcji, które tutaj prowadzimy, to, że Jezus zmartwychwstały jest nowy w jakimś sensie, bo na przykład przechodzi przez drzwi zamknięte, jest nowe ciało, ale równocześnie jest ciągłość z tym, co było, bo kiedy uczniowie się go przestraszyli, myśląc, że to zjawa, to on mówi: nie bójcie się, macie coś do jedzenia, ja wam pokażę, że jestem prawdziwy, że jest jakaś ciągłość, że on je, pije, że to nie jest fata morgana, że im się nie przywidziało. Przechodzenie do nowego, nowe, święte, czy świeże bardziej, tak? Tam jest zmiana ontologiczna też, tam się naprawdę dużo zmienia. I to, co mówi Apokalipsa jeszcze, to daje nam trochę wskazówkę, jak to niebo będzie wyglądać. I pozwólcie, że dwa słowa o tym powiem, zanim wrócę do tematu przemijania, bo to jakoś będzie nam bardzo pomocne. Otóż tam w tym tekście Apokalipsy padają takie słowa, że Bóg otrze wszelką łzę, że śmierci nie będzie, nie będzie śmierci fizycznej, nie będzie śmierci duchowej. Śmierć duchowa to jest oddzielenie od Boga, że będziemy trwać w Bożej obecności, że ta obecność będzie zawsze.
Że nie będzie żałoby, żeby nie będzie krzyku, ani trudu, który można rozumieć jako ciężką pracę, ale też jako cierpienie i zmartwienie, że tego nie będzie tam, w tym nowym niebie i na tej nowej ziemi. Bo pierwsze rzeczy przeminęły. Mamy znów słowo przeminąć. Tak? A to słowo przeminąć, to greckie słowo tam użyte, ono też może oznaczać wyruszyć za kimś, pójść w drogę. Przemijanie to jest droga. To słowo może oznaczać też ulotność rzeczy dobrych. Ulotność rzeczy dobrych. I też oddalić się, odejść, przemijanie, czyli droga. Że tam, w tym niebie nowym, będzie zwycięzca, czyli ten, kto tam wejdzie, to będzie zwycięzcą i że Bóg będzie dla niego Bogiem, a on będzie dla niego synem. Tam będziemy naprawdę dziećmi. I dowiadujemy się, że brama jego nie będzie zamknięta. Brama czego? Bo tam jest też mowa o Nowym Jeruzalem. Nowe miasto, święte miasto. I że jego brama nie będzie zamknięta za dnia, bo już nie będzie nocy. Bramy zamykano miejskie na noc zawsze, żeby obcy się nikt nie dostał. Nie ma potrzeby, nie będzie nocy. I że nie trzeba tam ani słońca, ani księżyca, ani innej lampy, bo chwała Boża będzie świecić. Tak Apokalipsa mówi nam o tym celu, do którego idziemy i można powiedzieć, w stronę którego przemijamy. To jest nasza droga. I to przemijanie, bardziej wracając do tego tematu, zobaczcie, że ma takie dwa aspekty, pozytywny i negatywny. Bo można powiedzieć, przemijanie oznacza, że ostatecznie kiedyś zło minie, że trud minie, że tego nie będzie już. Ale z drugiej strony jest też strata, bo usłyszeliśmy, że dobro też przemija. To, co my tutaj nazywamy dobrem, co jest dla nas dobre, to też przemija. A my na zmiany różnie reagujemy, ale niestety bardzo często one są niechciane przez nas.
Na przykład kryzysy różne. Chociaż, i to jest też moje osobiste doświadczenie, kryzysy są motorem zmiany ku dobremu, ku lepszemu. Chociaż przeżywanie tego jest trudne, bolesne, to jednak to jest motor zmiany. Kryzys. To, co niechciane w nas, naprawdę niechciane. My lubimy status quo. Nasze ja lubi pewną stabilizację. Dużo mówimy na przykład o poczuciu bezpieczeństwa. My potrzebujemy bezpieczeństwa. I kiedy go nie mamy albo nie mieliśmy, to nasze życie jest bardzo niestabilne. Ale by przyszło to, co nowe, to od nas potrzebuje odpaść to, co stare. Przeczytałem w jakimś artykule, że to przemijanie to jest jak obieranie mandarynki, że odpada coś z zewnątrz i zostaje to, co jest w środku. I to przemijanie, czy ta zmiana, o której mówię, może nas poprowadzić do czegoś lepszego, ale kiedy nie chcemy puścić, nie chcemy pozwolić na tę zmianę, nie chcemy się zaciekawić, w jaką stronę to moje życie się rozwija, na przykład kiedy przychodzi kryzys, to ta zmiana może być zamykająca nas, nie pozwalająca nam ruszyć do przodu, ruszyć dalej. Nie? I może być tak, że kiedy zbyt długo się skupiamy na przykład na stracie, coś, co tracimy. Właśnie, niektórzy ludzie potrafią nawet w dużej dorosłości nie umieć stracić tego, że dzieciństwa już nie ma i pewnej beztroski z tym związanej, że trzeba wziąć odpowiedzialność za siebie, za innych, za swoje życie. Że są tacy ludzie, którym to trudno wziąć, trudno przyjąć. Jakby życie to była taka wieczna zabawa. Puścić młodość nie jest niektórym łatwo. Nie idzie to wtedy w stronę nowych możliwości, w stronę rozwoju. Zatrzymuje się na tym, co stare. Przypomina mi się tutaj Maria Magdalena przy grobie. Wspomniałem o niej też wcześniej, która mówi do ogrodnika, nie rozpoznając, że to Jezus, daj mi to, co stare, daj mi ciało Jezusa. Ale już nie ma tam ciała, grób jest pusty. Przyszło nowe.
Czasem jest trudno nam przyjąć to, co nowe. Przemijanie jest dla nas trudne, bo to jest poddanie się nieprzewidywalnemu. My nie wiemy, w którą stronę to pójdzie. My nie wiemy, jak to się skończy. Dla nas jest to właśnie czasem niebezpieczne, zagrażające, ryzykowne, więc wolimy stare. Tu znów kłania się Jezus, który mówi do Żydów, no właśnie, że nie przyszywa się łaty z nowego sukna do starego, żeby stare rzekomo naprawić. I nie wlewa się nowego wina do starych bukłaków. A my czasem tak robimy. Może da się to jakoś naprawić, może da się to zacerować. Nie, nowe idzie. Ktoś kiedyś dał takie porównanie, że no, to, co przynosi Jezus, to jest jakby dać Ferrari w zamian za malucha, którego mam. Nie, nie, Panie Jezu, to nie Ferrari nie jest potrzebne, wiesz co, ja tego malucha tam trochę się podkręci gaźnik, trochę się... Będzie dobre, będzie jak nowy. Nie, ja chcę Ci dać nowe Ferrari za darmo. O tym jest zbawienie. Nie, nie, jakoś to ja sobie jakoś poradzę. Nie? Maluszek to jest dla mnie w sam raz. My nie chcemy czasem przyjąć tego, co Bóg chce nam dać. A to jest związane z przemijalnością. Bardzo związane. To jest też dlatego, że my nie chcemy puścić kontroli naszego życia. Bardzo jesteśmy przywiązani do naszej sprawczości, do tego, że ja sobie przecież poradzę, że całe życie sobie radziłem, tak? Do naszej indywidualności, nie? Że ja. I to niechętnie przyjmuje zmiany, niechętnie. Zwłaszcza takie zmiany, których ja nie jestem jakby autorem. Nie? A życie przynosi nam zmiany. Bo przecież to, że kończy się kiedyś młodość i zaczyna się dorosłość, dojrzałość, a potem starość, to na to nie mamy wpływu. I możemy czarować rzeczywistość, możemy stosować kremiki, jakie chcemy, ale i tak się będziemy starzeć. I to nie jest dla nas fajne, bo ja nie mam kontroli nad tym. Próbuję, ale nie mam. Boimy się przemijania, to znaczy boimy się zmian, bo to jest wejście w coś nieznanego, czegoś, czego nie rozumiem, no i jak wspomniałem, jest związane ze stratami. Ja nie chcę tracić. Ja nie chcę tracić. I to jest takie ciekawe dla mnie odkrycie też w jednym z artykułów, że My zasadniczo, kiedy już tracimy coś, to nie jesteśmy nastawieni na to, co ja mogę zyskać, a strata może nam coś przynieść. Strata nie tylko zabiera, strata też coś daje. I lubię to zdanie zaginionego księdza Grzywocza, który tak właśnie mówił, że strata nie tylko zabiera, strata też coś daje. Tylko my jesteśmy zajęci tym, że niestety straciłem i żałuję tego, że straciłem i jest mi ciężko z tym, że straciłem, albo jesteśmy nastawieni na minimalizację strat, a nie na to, co ja mogę zyskać. I wiecie, tu mi się przypomina inna przypowieść o talentach, że właściciel daje trzem ludziom, swoim sługom daje olbrzymi majątek i dwóch zaryzykowało. Pomnożyli to razy dwa. Zaryzykowali. A jeden zachowawczo, lepiej zakopać w ziemi. Przynajmniej nie stracę. Zminimalizować straty. I pamiętamy, jak Jezus to osądził, jak Jezus naświetlił nam ten problem. Chcesz zachować swoje życie? Możesz je stracić. Chcesz grać całe życie tak, żeby tylko nie stracić? To właśnie to ci wypadnie z ręki. To stracisz właśnie. Więc kryzys, zmiana jakakolwiek, ruszenie do przodu może być momentem największego rozwoju, ale równocześnie największego zakleszczenia się, tak, usztywnienia. Bo ja nie chcę puścić, bo ja nie chcę oddać czegoś, nie chcę powierzyć swojego życia. Zamknięcia na wszelkie zmiany. A zdaje mi się, i jeszcze tego tak dogłębnie nie badałem, ale tak trochę mi z tego wychodzi, że wiele Jezusowych przypowieści, wiele z tego, co On mówił, to właśnie o tym. Jakby chciał powiedzieć, wyrusz w drogę, zaryzykuj. Mało tego, On mówi nie, że idź, ja cię wypuszczam i teraz idziesz sam, tylko On mówi, pójdź za mną. To znaczy, ja nie idę sam, ja idę już trochę po wydeptanych śladach, bo On idzie pierwszy, jeżeli go pierwszego wpuszczę. Bo moja kontrola może być taka, że Panie Jezu, lepiej pójdź za mną. Nie? Ja się znam bardziej. Ale jeśli ja sobie pozwolę pójść za Nim, to ja pójdę w nieznane. Bo Jezus za długo się w jednym miejscu nie zatrzymuje. I przypowieści, które daje, to jakby ciągle o tym mówią. Są utkane z paradoksów. Żeby życie zyskać, trzeba je stracić.
Że żeby plon był stokrotny, to jedno musi najpierw umrzeć. Nie? To nie są miłe słowa dla nas. To nie są fajne słowa. I my się ich boimy. I może dlatego Ewangelia z takim trudem i mozołem przeciska się tu z naszej głowy, gdzie my to wszystko wiemy i tak próbuje różnymi szczelinkami przez te nasze synapsy i zmysły i to wszystko dojść do serca, żeby je przemienić. Uczynić nowym, bo przecież o tym Jezus ciągle mówi. Dam wam nowe serce, nowego ducha tchnę do waszego wnętrza. To mówi Bóg jeszcze w Starym Testamencie. I w Apokalipsie jakby kładzie pieczęć. Oto wszystko czynię nowe. Czy pójdę do nowego, za nowym, choćby z ciekawością, z jakimś ryzykiem, z otwartymi oczami, uszami, z jakąś tęsknotą? Czy stwierdzę, jak Żydzi stwierdzali, kto się napił starego wina, mówi, stary jest lepszy. Nie idziemy do żadnego nowego. Tylko wtedy może się okazać, że w tym starym utkniemy. Bardzo utkniemy. A Bóg czyni wszystko nowe i zaprasza nas do nowego. I przemijanie moim zdaniem jest właśnie o tym. Coś przemija, ale to nie wpada w próżnię. Tylko to jest przekształcenie, poprowadzenie do horyzontu, którego ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdoła pojąć. Jak wielkie rzeczy Bóg przygotował tym, którzy Go miłują i którzy pójdą za Nim w tej miłości, z tej miłości, aż do końca.